Anabolic Beats.
Tutaj niczym groźba, pozostawię sobie niczym to wszystko. Tutaj odpowiedź na te pytania, które to budziły, nie wiem tutaj, że to odnaleźć te siły, żeby to powiedzieć, żeby tutaj wnieść, żeby tutaj weszło, weszło mi w treść, weszło mi w tle, bo zwięźle i to niesie się, potem się iskier. Tutaj, aż za czasem w oku, nie wiem, aż będą w szoku, na ogół, wszystko to ponownie, tutaj że to słownie, słownie to nie groźba, życie tutaj prośba, rozpęd, rozpęd, życie tutaj, kiedy to weszłem, tutaj, bo to życie potok, tutaj wnieść to, tutaj jak z notatnika weszło, tutaj dobrze i technika, tutaj wybijam, dobrze to tonu, tutaj wybijam, dobrze bijam, kiedy nie wena, to zabija, tutaj to rozbija, rozbija nie groźba, tutaj że to weszło, kiedy taki wprost mam. Taki ten promień czasem to uderzy, jak to takie powiem, tutaj takie ponieść, ponieść z siebie, własne tutaj i własne przebiec, przebiec do mety, własne oto na sprincie i być tu pierwszy życie tutaj i to dzisiaj tutaj wierszy mogę tutaj wieprzyć i to lepsze. Tutaj wychodzi, bo to i to głębsze, głębsze zdanie, kiedy w stanie, tutaj że to stanie, stanie ten serce nie wnikaj, tutaj własne to licznika, wychodzi tak, po prostu to dziennie liryka. Tutaj z talentu wbijam, bo szlifuję i nurtem własne, kiedy nie groźbą, a urwę, tutaj jak przy kurwie, to jest także burzę, tutaj to przepowiadam własną i to powtórzę jeszcze, tutaj jeszcze nie raz, kiedy to wychodzi, a nie taki melanż, jaki taki szczera to gadka i to od siebie, tutaj błędów, ale i od siebie, tutaj to ponieść, ponieść to do góry życia tutaj i to wraca i kontury, tutaj to nie groźba i prośba od nich, tutaj zniewolić chcieliby cię, podbić, tu toksyczni, odbija do tamtych, tutaj, że to wyszło, prawdy, prawdy dotyk, prawdy nastyk, prawdy zaszło, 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 czasem w gardle, czasem to słońce, tutaj zaszło, tutaj wszystko, niczym zimno i straszno. Tutaj, że to wcale, bo to wyszło na zalew, kiedy i to w głowie, głowie mi to siedzi, tak to leci, groźba i to odbijam, prosto do sieci, leci, trufnie tutaj, że to z głów, zryje głównie, tutaj, że to nie na pufie życie tutaj i to wszystko możesz mieć tak w dupie, jak to wszystko do kupy zebrać.
Tutaj, że to rezerwa w zębach, tutaj i to wygryźć, wygryźć to życia ni to fikłem. Tutaj jak wszystko wigry, mógłbyś nie jechać, tutaj, że zajechać, zajechać se głowę życie tutaj sobie, w sobie opowieść, bo to nie koniec, to nie koniec, że to nie czyst baśni, to nie wchodzi, bo to nie jakieś bajki, życie tutaj, możesz, idą tu bajki, tutaj Nike, życiowe nie, wszystko w tle, a nie żadną groźbą życia tutaj, po prostu nie chcę tak pod flow. Własną groźbą.